Gdy nie chcą widzieć jej już tu, innych lajkuje multum. Nikt nie kuma twojego kunsztu. Mówią to kwestia gustu, gdy nie ma o tobie posta. Czas postu, weź się wyprostuj, zostaw po prostu. Bez strachu jak paluch ty. Naucz się żyć w realu, gdy o tobie nikt nie pamięta. Niby dlaczego miałby? Dziś świeża to najwyżej mięta. Ty jesteś z przydery małpy. Nie wychodź z chałupy, pierdolę.
Ja wiem, że 300 zł to jest nic, ale kurwa wyobraź sobie, że jesteś jakąś kurwa matką z dzieckiem, która musi buty kupić za 300 zł dla syna, żeby wydać, to przecież kurwa już w miesiącu to oni syna nic nie mogą pozwolić ludzie w Polsce. Jak kupi matka dla syna buty za 300 zł, to ona już w miesiącu już syna nic pozwolić nie może tak naprawdę. To co to za życie jest kurwa w tej Polsce pierdolonej.
Mam do zrobienia emisję, mam do zrobienia transmisję. Ja od zawsze mam tą wizję. Tak długo robią telewizję, tak długo budzą animozję. Mimo obrażę twoją religię, dla mnie Judasz to wizjer. Jestem w wieku twojego starego. Chcesz zobaczyć moją korozję? Pierdolę te twoje jebane herezje. Ja tu popijam ambrozję, choć proste mam rabia to postęp. Takich już nie ma, bądź jeszcze. I dla was słowa to podstęp jak bezczel. Jestem ulicy wieszczem, bardziej ran niż Ozyrys. Najwięcej ważę stażem. Nabijam faję z brygadą jak kryzys. Jak Biblię wam jeszcze pokażę.
Pokażę wam wir wydarzeń, w pożodze i w pożarze. Mimo oskarżeń, złych wyobrażeń, mimo porażek, fatalnych w skutkach wrażeń, mimo zaburzeń, z fusów wróżeń, puszczam chmurę, co wróży burzę. Walę setę.
Nie ogarnąłem żadnego mieszkania nowego sobie, ale ty pytasz dla mnie czy dla bezdomnych?